Tak więc wybieramy się na tarzanie w śniegu Wyglądamy wszyscy mega absurdalnie w ogóle To jest Kowal To jest Mikołaj, który nie jest facetem Nie jest nawet kobietą, bo dziewczyny też Mikołaj, Mikołaj, któremu jest zimno To jest Filip, który też jest po prostu jakimś nie wiadomo Jestem że... kamerzystą i mam immunitet Immunitet i tak go wsadzimy do śniegu no, Mikołaj, ciebie też wsadzimy do śniegu Czuję się bezpiecznie I zaraz i wszyscy idziemy. I po prostu ja nie wiem co to będzie. Masza! Wskadaj do tą kamerą. Nie, sobie tak. Ale to, to jest po prostu mega glany. Wszystko będzie pięknie nagrane. Pewnie, że tak. I idziemy. I idziemy. Skaczmy, skaczmy do śniegu. Okej, no to idziemy. <susurwany> Skaczemy? Skaczemy? <susurwany> nie! Skacz, dalej na klatę! idź. Nie rób tego!

To jest o, Czemu no się... A, Ale to będzie fucking warko! To jest warta! Nie! Czemu się nie wiesz, czy nie przewróciłeś? Nie pik, spadaj! Ej! Bez zakręcenia! O kurde! O, o, o. Jak się będzie biegało, to nie będzie zimno. No Kowalu, dawaj, katą śnieg! <laughs> oh, oh. Jeg kan pågått <laughs> jeg, jeg kan pågått, jo. <laughs>

Ale to jest niesamowita sprawa Aaaa, nie zimno Wracamy! nie jest zimno <tryk> Ej, trzeba się sturlikać całą łąkę No chyba nie. nie, koniecznie Trzeba się sturlikać No to powodzenia To co, to... chyba musimy dziewczynom pomóc to. się sturlikać Nie, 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 nie. O, Koniecznie <śla> Moja mama na Facebooka To no, słuchaj no trudno lecie na Facebooka i tyle Nie, nie to nie będzie Trans, wie, To jest transmisja na żywo W ogóle to na żywo jest tak, tak zapomniałem za, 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 wspomnieć <laughs> Teraz tur -likami. Tur -likami się turlikamy Turlikamy się i idziemy do sauny Teraz się Nie, to trzeba się tu no Hello o, Ale tutaj mogą być, być paty? D 몇 keer na de Lluller is het FISKEル Dear God! this shit was F MIKE! en hier heeft de af Job ook Мамля, <свист> я <свист> <свист> <свист>